Hej, witajcie ponownie w piątym odcinku z Donut County i w, ostatnim, w poprzednim odcinku sobie odblokowaliśmy e, tego mm, drona, e, jak również katapultę, która naprawdę pomaga. I wracamy do naszej super fabuły w dziurze. Do naszej porąbanej, dziwnej fabuły. Zobaczymy, co w ogóle będziemy mogli robić z tym dronem. A, a teraz wracamy do fabuły. Wszyscy wiemy, że Katsup była dziurą jeszcze zanim wpadła w dziurę. Ale wrócimy do prawdziwego problemu. No, do mojego quadcoptera, rozwalonego na sto procent. Dlaczego go rozwaliłaś, Mira? A właśnie, bo my go jeszcze nie zdobyliśmy. Nie chciałem go zniszczyć. Nie chciałam go zniszczyć. Musiałam. I dobra, i mamy kolejną historię. I teraz w końcu ze sklepu z donatami. O, jesteśmy w dronie. Jak coś ja nim nie steruję w ogóle. Nic nie mogę zrobić. I właśnie, bo my jakby go odblokowaliśmy, ale jeszcze chyba musimy go kupić w tym sklepiku. Zobacz to. O. O, jeszcze to. Hm. Wow. Widzisz, jak śmigła się szybko obracają? Dlatego lata. A co ty nie powiesz? Trzeba dwanaście dostaw, żeby go dostać. Mogę spróbować? Jasne. O nie. Ostrożnie. Może trochę niżej? Hmm. Może tak. Czemu? Co ty robisz? Odbiło ci? Jak możesz się chwalić tą głupią zabawką? I zdobyłeś się niszcząc domy przyjaciół. To oni zamówili donuty. Daj ludziom to, czego chcą. To bez sensu. Chłopie, jak ma, jakie masz tu hasło? E, chyba zero cztery pięć jeden? Nie, moment, zmieniłem je na Donkey Kong. Ok. Dzięki, a tak przy okazji, wiesz, co jest na dnie tych dziur? Nie bardzo. Co ty robisz? Daję ci nauczkę. Okej, i teraz zeżremy szopa. Najpierw drona. Tego pięknego drona. Sorry, szopie, nie masz gdzie uciekać. Palmę, pyk. Palma druga, pyk. Nie, jeszcze nie chcę szopa. Nie. Aj, patrz, przypadkiem. No dobra.
Śmietnik. Trawa. Dobra, no i chyba musimy dokończyć tę lokację. Ale trochę głupio, bo ona chyba chce też siebie tam wciągnąć, tak? Zresztą nie mamy innego wyboru, więc... Skoro ona steruje tym, to tak trochę... <laughs> Trochę głupio. I znowu jesteśmy w dziurze, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią. W naszym obozowisku. Musiałam to zrobić, stary, nie było innego sposobu. Nie wiesz, jak to jest, stracić coś, na czym ci zależy. To znaczy się... Ech. Chyba wiem, co masz na myśli. Lubicie swoje dziwne domki na śmieci, a ja wam je odebrałem. Wykonując swoją pracę. <laughs> Ta ręka. <laughs> Co w tym kontekście oznacza, że moja praca jest podła. Ech. Prawie. Możesz pan teraz wydostać wszystkich z tej dziury? No dobra. Z czego zaczniemy? Lol, miałem nadzieję, że będziesz wiedzieć. Przepraszam, jeśli dałem wam nadzieję, że mam o wszystkim pojęcie. Właściwie to nie mam pojęcia o niczym. Musicie znaleźć Pawła. Jeśli zdołacie znaleźć, będziemy mogli... Jeżeli zno, no, zdołacie go znaleźć, będziemy mogli użyć jego balonu, żeby wrócić na powierzchnię. No właśnie, Pap. Kopie, możesz znaleźć Papa na swoim tablecie? Jasne. Tablet? Znajdź mi lokalizację G P S balonu zawierającego Papa. Żartowałem, nie mam tu komend głosowych. Wiecie, kto byłby w stanie znaleźć Papa? Possum. Nie, nie, nie. Possum ma kompletnie zryty beret. Prawda, że jest dość dziwny, ale musicie przyznać, że miał rację. Ziemia jest wklęsła. Jeśli wiesz, gdzie... <laughs> Co? Czekaj. Wait, what? Jeśli wiesz, gdzie mieszkam, mogę go sprowadzić. Jasne. Wystarczy dostarczyć Donata. Do opuszczonego domu. No, no jasne, Possum przesiaduje w opuszczonym domu. Zawsze myślałem, że jest nawiedzony, ale to jest jeszcze gorsze. Ale to czekaj, jakby była wklęsła ziemia, to tej dziury by chyba nie było, nie? Okej, mamy się nie zbliżać. Czy idziemy? Dobra, nie będziemy teraz wymyślać, czy ziemia jest wklęsła, czy okrągła. Wszyscy wiedzą, że jest płaska, więc... <laughs> Okej, to chyba nie było najlepsze, żeby zżerać sobie światło. Chyba musimy nawet.
Oto on. Chyba. O, jest. Otwieraj to. Latarkę mam. Chwila, czy ja mogę nią strzelić? A nie, teraz mam po prostu światło nad tym. Boże, jaka creepy lokacja. Mega straszna gra. A widzicie? A jednak horror. A jednak. Klatka? Nie? Dobra. Maska jakaś. O, super. Ta klatka tak troszeczkę... O, dzięki za trochę światła. No czekaj, ale teraz w ogóle go nie mam. A, baterię muszę wżerać. Dobra. Okej, mamy w niego nie wlatywać, czy jak? Bo nie wiem. To mniej więcej wygląda. Wtedy chyba od razu jakby tracimy tą baterię, nie? No dawaj pudełko. Padło. Maska. Maski, maski. Okej, okej. Dobra, przyspieszyliśmy znacznie. Mamy też kółko. No i mamy światło. Mm, nie za bardzo mogę coś jeszcze zjeść. To jakaś kostka. Bateria. O! Ale flash. Dawaj kota. I cyk, mamy kota. To ten gość tam co, leży na łóżku? Chyba tak. Chyba jego mamy się pozbyć. Chodź no tu. Łatwo. A i chyba jeszcze jego dom dla zasady, tak? <laughs> Chłop się chyba nie może powstrzymać i musi jeszcze jego dom zeżreć. Czemu by nie? O, to dawaj. Tam jeszcze z tyłu jest czy coś? Nie. Jakoś dom musimy wziąć. No i super. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią, czyli tysiąc. I mamy. Miałem rację. Ups. Węsła ziemia, brzytwa Occama. Nie. Jak długo będziemy tego wysłuchiwać? A więc posum. Wiesz, jak zlokalizować papa? Papa. Słyszałem, że gliny szukają psa w balonie. Gdzie on jest? Może mógłbym go znaleźć, gdybym miał szopi skaner policyjny. Oh my god. Szopie, skąd możemy wziąć szopi skaner policyjny? Komendant pewnie taki ma, ale dzisiaj jest w Raccoon Lagoon, Małpy. Rozwalmy ją. Ira, mówisz poważnie? Raccoon Lagoon to najszczęśliwsze miejsce dla szopów na świecie. Fajna muzyka, balony.
Raccoon Lagoon to dom tunelu Frajdy, stolica szopej radości. Nie mamy wyboru, szopie. Tunel jest zgubiony. Dobra. Ale ty będziesz gadać z komendantem, jak się tu znajdzie. Aż mi butelka wypadła z wrażenia. Dobrze, i mamy naszego szopa policjanta. Niby takie szczęśliwe miejsca, a nic tu nie ma. Żadnej żywej duszy. No, ale wygląda w sumie ciekawie. O, to jakiś paru pracowników. Dobra. Czekaj, czekaj, to to jest urlop? <laughs> Oni nie mówili przypadkiem, że on, że on jest na urlopie? <laughs> Chyba tak mówili. Nie widzę za bardzo, żeby był na urlopie. Dobra, dawaj ten płot. No. Nice. Eee, dobra. To chyba musimy uzupełnić. Znaczy ten... Ryba. Mm. Hmm. Chwila. Teraz z ryby będziemy strzelać. To co, mamy cały ten młynek obrócić? O. Teraz wodą. Wystrzeliliśmy. Bierzemy pachołki. Pyk, pyk. Mm. Dalej. Dobra. Weźmy więcej. Może już nie możemy. O, jest woda. Czyli teraz chyba strzelę wodą, nie? Pyk. I ostatnia. Pyk. I wjechał. Nie, on tu wpadnie? Dobra, musimy to naprawić teraz na pewno. Nie trafiłem rybą. Dawaj więcej tego. Ile możemy maksymalnie? Więcej nie możemy chyba. Nie. No to teraz. Nie, zaczekaj. I teraz. Jeszcze mu fotę zrobiło. No i chodź do nas. To jeszcze wszystko dla zasady. Wywalaj z wodą. Co to? Maszyna.
Okej, super. Teraz wszystkie szopy jeszcze. Dla zasady. A nie, tu jest sporo osób. Dobra, myślałem, że tu nikogo nie ma. Nie było tematu. Ale musimy się dostać zresztą nie do... Ale ich przyspieszyłem. Nie mieliśmy tego robotnika zgarnąć, ale naszym celem jest tam w prawym górnym rogu ten policjant. Jeszcze przyspieszmy. Okej, dobra, tego się akurat nie spodziewałem. Wow. <laughs> Niesamowite. Możemy tam na górę jakoś wlecieć? Nie za bardzo. Dawaj mi całe to. Padło. No i mamy wszystko. Mamy chyba naszego komendanta. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią. Ups. Le. Żyje? A gdzie skaner? Aha, kij z policjantem. Mamy skaner, tak. Dobra. Sekundkę tam. Tak, mam. Coś się dzieje w Raccoon H Q. Dziesięć protestów. Mają już nawet własne koszulki. Hmm, to nie to. Zniknął sklep Donut County. To co trwa? Potrwać trzeba dostawcy znanego jako B K. Wyłącz to. Musi być jakieś info na temat chopa. Byłem wsparcie na czterysta pięć. Balon zakorkował ulicę. O, to na pewno pub. Mamy to, jest na czterysta pięć. Tak, lepiej się pospieszmy. Gliny go szukają. Gliny mnie szukają? Uspokój się, wszystko jest okej, stary. Będę cię odwiedzać w więzieniu. Co? Wiem, wiem, jestem świetną przyjaciółką. Ale najpierw mamy dostawę do załatwienia. Ale będzie samochodów do wżerania. Dobra. Zapraszam serdecznie. Dawać mi to wszystko. Panie myszo. Dziękuję. Dobra, przechodzimy tutaj i teraz tak. Co ten helikopter hałasuje? Mm. Kurczę, no nie chcę wyciszać na maksa. Dobra, przeżyjemy. Przeżyjemy helikopter. Przyciszę sobie lekko na słuchawkach, mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra. Mm, co tu jeszcze jest do żarcia? Szopy? Jasne, że szopy. Dawajcie mi krzesła i szop. Teraz wszystkie telewizory, które zrobiły w ogóle korek na ulicy. Właśnie, ciekawe, czy ruszą teraz te samochody, jak my to pozbieramy. Widocznie nie. E, co tu teraz wziąć? Zjeść? O, oj, dzięki za donaty.
Stolik. Super. I mamy to. Okej, mamy teraz do strzelania, więc pewnie w drony musimy postrzelać. Dzięki za aparat. No, dostał flesza. Dawaj mi go to. Siena. Tyk, kolejny ma flesza. My też od razu strzelimy. Dobra. A, widzicie, jakie szybkie przekminy. Ciebie też dawaj. Jeszcze te bateryjki, co to tu jest? Zjedzmy barierki. I szopy teraz, szybko. I mamy to. O nie, jakiś szef shopów. Na dronie. Mm, ogłuszmy go. Ogłuszony. Łatwo. Jeszcze raz. Tak na wszelki wypadek. Jakby był mocniejszy, chciałem go ogłuszyć dwa razy. A, a i ostatni shot. No tak. Trafiony? Trafiony. Dawajcie mi papa. Do zasady jeszcze samochody? Tak. Ja próbuję się zatrzymać, a nie mogę. Nawet się tam ruszyć nie mogę. Mogę sobie tylko stać i czekać. No, tak jak, jak gdyby nigdy nic sobie wjeżdżają do dziury. I mamy wszystkich. I w tym momencie znaleźliśmy papa i uratowaliśmy go, albo raczej my próbujemy się uratować nim. Tak czy inaczej, odnaleźliśmy go, więc w takim razie kończymy ten odcinek. Dzięki bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, mam nadzieję, że do następnego i cześć.